Dzień dobry, drodzy. Chciałabym dzisiaj pokazać Wam kilka ćwiczeń, które przepięknie rozciągną Wam odcinek lędźwiowy, biodra, przywodziciele, zginacze stawów biodrowych, czyli te mięśnie, które biorą udział z dużym napięciem wtedy, kiedy długo siedzisz, również w stresie, ponieważ w stresie kulimy się i mamy taką tendencję w mięśniach do kurczenia, mimo że tego możesz w ogóle nie czuć, a one cały czas pracują. Dlatego warto codziennie się rozciągać. Kilka prostych ruchów, które pozwolą Twojemu ciału poczuć się swobodnie, zrelaksowanie i w taki sposób, że poczujesz, jak opada to uczucie napięcia, może lęków, może niepokoju. Naprawdę uwierz, że to, co teraz poznasz, to tak jakby wygrać w totolotka, że naprawdę będziesz czuć, że Twoje ciało wygrywa z napięciem. Tylko pamiętaj, to trzeba robić systematycznie, około 3-4 razy w ciągu dnia. Potrzebny nam dzisiaj będzie taki wałeczek zrobiony ze zwykłego koca, który będzie nam służył jako podkładka do siedzenia. I podłoga z jakąś karimatą albo też na kocu. I teraz zwiń sobie ten koc minimum na taką wysokość, tak aby na nim usiąść i ustawić odpowiednio miednicę. Siadamy w taki sposób, że siadam na pośladkach, wyciągam pośladki do tyłu i delikatnie ustawiam miednicę w sposób zrównoważony, tak aby lewe i prawe kolano było w odwiedzeniu symetrycznie i stopy razem. Zrobimy za chwilkę skłon tułowia do przodu, według zasady, którą już znacie, delikatnie do pierwszego uczucia rozciągania. Ugnij łokcie i sprawdź, na ile ten ruch, kiedy oparliśmy sobie łokcie o kolana, co wywołuje w plecach. Jeśli już czujesz uczucie delikatnego rozciągania, nie pogłębiaj skłonu, zostań na tym etapie. Jeśli wiesz i czujesz, że możesz jeszcze troszeczkę pogłębić ten skłon, to spróbuj jeszcze troszeczkę przenieść łokcie poniżej kolan. Ważne jest, żeby wesprzeć łokciami o nogi. I teraz delikatnie zacznij zwieszać głowę.
Wdech, wydech. Wdech prowadź między łopatki. Wydech swobodnie rozluźnia głowę. Jeszcze niżej przejdź rękoma w kierunku kostek. Wdech głęboko między łopatki i wydech. Oddychaj miarowo, swobodnie, nie wciągaj brzucha. Z wdechem postaraj się, aby pępek był luźny, nie wciągaj brzucha. I jeszcze bardziej pozwól, aby głowa wisiała do przodu. Oddychaj swobodnie. I kiedy poczujesz, że Twoje nogi, plecy mają dość, kiedy to rozciąganie będzie zbyt duże, pomału podpierając się na rękach usiądź. Rozluźnij plecy między łopatkami, puść luźno nogi i przez chwilkę tak pozostań. Bardzo podobnym ruchem, który w konsekwencji będzie też rozciągał przywodziciele krótkie i długie, to jest siad rozkroczny krótki. Ugnij jedną nogę tak, aby pięta była blisko spojenia łonowego, druga noga w rozkroku i delikatnie skręć tułów w kierunku nogi prostej. Możesz ją leciutko zadrzeć, stopę do góry. Powoli zrób skłon do nogi, również według zasady do pierwszego uczucia rozciągania. Zatrzymaj i leciutko zwieszaj głowę. Bardzo powoli, spokojnie. Oddychaj do brzucha. Możesz jeszcze troszeczkę pogłębić skłon do prostej nogi. Zwieś głowę. I pomalutku podpierając się, zmieniamy stronę. Powoli ugnij lewą nogę i wyprostuj drugą. To rozciągnięcie mięśni przywodzicieli ma bezpośredni wpływ na to, jak będą się czuły Twoje plecy i biodra. Stopa zadarta. Skręcam się w kierunku prostej nogi i wykonuję bardzo delikatny skłon do przodu, aż pojawi się pierwsze uczucie rozciągania albo w nodze, albo w plecach. Gdziekolwiek się pojawi, zatrzymaj. Wdech, wydech. I za chwilkę znowuż troszeczkę dalej spróbuj pogłębić. I do tego pogłębienia dodamy zwieszenie głowy. Oddychaj swobodnie.
Doskonale. Poczuj, jak zupełnie odprężasz miejsce między łopatkami i pomalutku, podpierając się na rękach, pomóż nodze się ugiąć. I jeszcze jak najbliżej stopy spojenia łonowego. Możesz chwycić się za stopy, jeśli to jest za trudne. Pozostań w podparciu z tyłu i spróbuj zupełnie rozluźnić kolana. Dodamy do tego skłon do przodu, również według zasady progresji, spokojnego rozciągania. Zwieś tułów, puść luźno między łopatkami i na samym końcu zwieszaj głowę. Oddychaj, wdech do brzucha. Doskonale. Powinniście czuć przyjemne, delikatne rozciąganie i trochę w nogach, i trochę w biodrach, w plecach. I pomalutku, podpierając się na rękach, wyprostuj. Moi drodzy, teraz przerobimy ćwiczenie rozciągające mięsień, który nam zgina staw biodrowy. Bardzo ważne rozciąganie po długim siedzeniu, po spacerze, po rowerze, po bieżni, również po stresie, ponieważ jest to ten mięsień, który nas mocno kuli i zgina. Zapraszam. Też potrzebny nam będzie ten wałeczek, tak aby nie męczyć rzepki. Uklęknij sobie prawym kolanem na kocyk, lewą nogę ugnij. I teraz ważne jest początkowe ustawienie miednicy. Wyobraź sobie, że pośladki lekko ustawiasz tak, jakbyśmy chcieli podwinąć kość ogonową pod siebie. Tak? Taki lekki ruch skręcenia pośladków pod siebie. Plecy zostają z tyłu, głowa troszeczkę do tyłu i tylko lekko otwierasz lewą pachwinę do przodu. Czyli przesuwam biodra do przodu. Czyli popatrz, to nie jest ten ruch, nie o to nam chodzi, tylko zostawiamy plecy w lekkim nawet przeproście, pośladki skulone pod siebie i teraz z tym utrzymaniem tułowia lekko otwierasz prawą pachwinę. I kiedy poczujesz pierwszy sygnał rozciągania w tym zgięciu między nogą a biodrem, możemy teraz dodać do tego wznos prawej ręki w górę i z wydechem mocno ciągnij brodą w górę, ręką w górę, wdech. Z wydechem opuść rękę i pogłębiamy. Jeszcze troszeczkę otwórz prawe biodro, otwórz prawą pachwinę. Wdech I z wydechem opuść rękę. Pomału wróć biodrami i przejdziemy od razu, będąc w klęku na tej nodze, do ćwiczenia, które rozciągnie nam mięśnie z tyłu nogi, które możesz sobie też robić na stojąco, opierając nogę na krześle, ale wykorzystamy nasz klęk i delikatnie pochyl się do przodu. Mogę się chwycić ściany w domu albo jakiegoś mebla, tak żebyście czuli się stabilniej. Stopa zadarta i lekko zrób skłon do przodu. Jeśli poczujesz pierwszy, najmniejszy sygnał rozciągania, takiego ciągnięcia albo w nodze, albo w plecach, zatrzymaj. Bardzo ważne jest, żeby nie robić tego na siłę, nie walczyć ze sobą, nie zdobywać zakresów za wszelką cenę. Ważniejsze dla tych mięśni jest, aby utrzymać je w delikatnym rozciąganiu. I kiedy poczujesz pierwszy sygnał rozciągania, zatrzymaj i wciśnij piętę w podłogę. 8-10 sekund trzymam tą wciśnięcie pięty. Oddycham i przestaję wciskać i pogłębiam. Kolejny skłon tułowia do nogi. Pamiętaj, że rób to w swoim zakresie, nie sugeruj się moimi zakresami. Być może będziesz robić to w mniejszym stopniu. I trzecia faza w dół. Lekko wciskam piętę, 8 sekund trzymam, rozluźniam i pomalutku wracam. I zmienimy sobie stronę. Teraz klęknij na lewym kolanie. Prawa noga ugięta przed sobą. Zostaw plecy z tyłu, głowa z tyłu i otwieramy lewą pachwinę. Jak poczujesz rozciąganie, ręka w górę, wdech. Z wydechem opuść rękę. I znowuż otwórz, druga faza, otwieram lewą pachwinę, wdech. Z wydechem opuszczam i trzecie rozciągnięcie. Doskonale. Dobrze Ci idzie. Cofnij. Wyprostuj nogę w kolanie. Chwytam się, żeby się nie chwiać. Stopa zadarta i lekko skłon do przodu. Jak czuję rozciąganie, zatrzymuję, wciskam piętę w podłogę i w momencie, kiedy wciskasz piętę, to prawdopodobnie to rozciąganie powinno się zmniejszyć. Przestań wciskać i znowuż troszeczkę do przodu. Oddycham i ponownie wciskam piętę, rozluźniam i jeszcze kawałeczek, trzecia faza rozciągania. Wciskam piętę. Doskonale. I pomalutku wróć. Dziękuję.